Co?
No, witam Was, moi drodzy. Podsumowania dzisiejszej wyprawy na plaży w Trzęsaczu. No coś tam mi powychodziło, oczywiście starym e, wykrywaczem. Kurde, molek. Co? O, dziękuję Ci bardzo. No, tutaj Patryk mi pomógł, bo jest światełko, a ja tutaj... <laughs> No, także... No co wykryłem? No kupa kapsli, śmieci, kłódeczka miłosna. Ktoś chciał założyć na, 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 na tą promenadę tam. I niestety mu chyba zleciała, także jakieś tu są inicjały P M dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No i tutaj takie, no nie, samochodzik jeszcze jest z poprzedniej tej wyprawy. Kupa kapsli, zawleczka jakaś, to jest tutaj, podkładka. No i troszkę ziko, nie? Także mówię, ten wykrywacz Kravendel, no jest mega dla mnie, jak <laughs> na takie gówno, to jest niezły sprzęt. No i tam podsumowanie, nie wiem, tu jest dwa złote, dwa razy po dwa złote. No w samym wejściu znalazłem dwa kapsle i dwa złote, także mówię wam, że ten mój wykrywacz to jest szok. No, także tu mamy dwa złote, yy, dwa złote dwadzieścia, dwa czterdzieści, dwa sześćdziesiąt, dwa siedemdziesiąt, dwa osiemdziesiąt, dwa dziewięćdziesiąt, yy, znaczy przepraszam, cztery tu jest dziewięćdziesiąt pięć. pięć ziko i jeszcze parę groszy tutaj jest, nie wiem, może z dwadzieścia groszy drobnych. Nie wiem, co tu mamy. Tu są grosiki same. Nawet nie wiem, czy to jest coś tam grosz. No, także tak to wygląda. No, same drobniaki przez bodajże, nie wiem, godzinkę chodziłem. Także i tak nieźle jak na taki wypad. E, no to do zobaczenia. Jutro będzie nowy filmik. Pa!